Pourquoi tu run, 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 never stop? Trop déterminé, tu vises le jackpot. Prêt à sacrifier tout pour ton job. Mais tu finiras lonely, you only, so lonely. Cause you wanna run, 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 never stop. Trop déterminé, tu vises le jackpot. Prêt à sacrifier tout pour ton job. Mais tu finiras lonely, you lonely, so lonely.
Pamiętaj, jeśli klikasz w czerwony przycisk subskrybuj, zostaw również dzwonek, bo nie będziesz widział moich filmów. W odcinku z gry E T S dwa, dzisiaj tryb multiplayer, jadę sobie sam na multi, chcę nabić trochę kilometrów i tutaj no zdobyć poziomy i takie inne na multi, bo mało gram na multi. A poza tym miał być odcinek z mapy Węgier, jak wiecie, ostatni odcinek z mapy Węgier, ale zapis ma z mapy Węgier poszedł do kosza, ponieważ aktualizacja jeden dwadzieścia siedem. Otóż mapa działa na jeden dwadzieścia siedem, ale save'y z jeden dwadzieścia sześć mają problem i się nie chcą wczytać. Nie ma nawet żadnych errorów, nie ma nic, nie ma znaku zapytania, nie ma wykrzykników, że save nie działa czy coś, jest po prostu wczytuje się nagle i że się nie udało. Wczytuje się do połowy i, od, i że się nie udało, już proszę wybrać inny save. No i przed chwilą map, save poszedł do kosza. E, trochę o tym tam czytałem, że to siedem dwadzieścia siedem popsuło. No a co, my się nie przejmujemy. E, nie mam też zaktualizowanego ProModsa pod najnowszą wersję, no bo jeszcze od czwartku, jak jestem w domu, nie wiem kiedy tego zrobić i najprawdopodobniej zrobię to w następny weekend. E, a tymczasem jesteśmy na multi, dzisiaj jedziemy sobie z sorbetem chemicznym. E, to jest jakaś substancja strażacka, można powiedzieć. I zamówienie wewnętrzne, więc co, trzy godziny drogi do Brna, więc lecimy sobie, pogadamy, zaraz tutaj sobie wyjedziemy ze miasta, aby ze spedycji. I trochę się wkurzyłem, bo naprawdę miałem ochotę dla was nagrać odcinek z tego, z mapy Węgier, no ale no co zrobić, jak, co zrobisz jak, no, wersja gry wygrywa. Nie będę też tak jakoś dużo mówił, bo nie wiem, ale gdzieś się w czwartek napiłem zimnej wody i jak wróciłem ze szpitala i takie inne i trochę mnie gardeło boli. Będę musiał je doprowadzić do środy, do stanu pierwotnego, żeby na egzamin pójść zdrowy. Już to, znaczy i tak nie pójdę zdrowy w stu procentach. X D. Dobra. Mamy czerwone, musimy postać. Też taka trasa nieduża. Nie chciałem jakoś, jakoś jechać długiej trasy. Ale samemu to jest co innego, a poza tym, no wiecie, na, na gaziu, na moim profilu tam singla nagrywamy, to jest promoc już. I nie chciało mi się go wyłączać po prostu. Dobra, zielone, lecimy.
Mm. Tam też chyba dolecę na to zielone. Jakie to przylecę? Pomarańczowym. Już jadę z miasta. Dobra, lecę. Tu i tak nikt nie wyjedzie. Światełek nie będzie, już wydam na, na autostradę naszą. Na autostradzie tam czas szybko poleci. Też dzisiaj nie ma kamerki w Eurotrucku. No nie chcę się pokazywać szczerze, no bo wyglądam jak cztery trupy, można tak powiedzieć. Ale już do siebie dochodzę pomału. W ogóle nowe dźwięki są na jeden dwadzieścia siedem, jak wiecie. Taki właśnie to słyszeliście, taki pumck. Jest nowy dźwięk kasy, no i wszędzie jeździ policja polska. W Polsce jeździ polska policja, to jest tak jak w Amerykanie po prostu teraz. Ja w Amerykanie nie umiem jeździć, nie wiem czego, ale gram w Amerykanie, ale nie tak dużo, ale gram. Ale nie umiem jeździć pod względem, że tam jest dla mnie maska za długa. No nie widzę drogi po prostu. Jak ja jeżdżę sobie moim Kenworthem, bo sobie go wybrałem, bo mi się strasznie podoba. Teraz się będę rzucał na Peterbilta. Yy, to naprawdę, no nic, nic tam, <laughs> nic nie widzę. Ja mam, jadę, ja się zatrzymuję, gdzie maska, gdzie mam już yy, ma na masce, widzę, że mam się zatrzymać, a jak biorę kamerę dwójką, to mam jeszcze tamtego może sto metrów niecałe. O Boże, tu mnie zarzuciło. Za szybko. Ale no te, towar trzy procent was pogięło. No tak to się nie bawi. Godziny trzydzieści, a to lecimy autostradą do Czech. A jeden jeszcze jedziemy. Ogólnie no już czuję to gardło, czuję to gardło, że tutaj krtań coś kurde mankuje. No będę to naprawiał po odcinku. Bo i tak po odcinku ja puszczę sobie do renderowania, bo nagrywam to w poniedziałek ogólnie. Puszczę sobie do renderowania, jest teraz ogólnie godzina siedemnasta dwadzieścia dwa, jak to nagrywam dla was, więc tego puszczę do renderowania, pójdę coś sobie zjem. Jak wiecie, święta, już dzisiaj ostatni dzień. Ogólnie to tak, jak włączyłem telewizor wczoraj, nic nie było. Dzisiaj włączyłem, nic nie ma. Dopiero o dwudziestej jest jakiś zajebisty film. Yy, to może obejrzę, ale chociaż wątpię. Bo ja pewnie będę jeszcze na kompie, bo dzisiaj mam taki plan, że no grałem rano w G T A sobie grałem rano, później grałem w Farminga, znaczy w C S zagrałem coś. Farminga grałem teraz. Od, od piętnastej sobie grałem do siedemnastej w Farminga. A teraz sobie w Eurotrucka postanowiłem, że nagram sobie raz W i później spędzę po kolacji troszkę czasu w trzynastce.
Ale jeszcze tam troszkę w siedemnastkę pogram na mapce Slowakia Map. I tego. Później na trzynastkę, więc tak może koło dwudziestej dzisiaj sobie zagram w trzynastkę troszkę. Tak miło powrócić do starych czasów, no w jedenastkę tam nie gram, ze względu wiecie sami na co. A trzynastka no to jest jednak z modami, no to też można powiedzieć, że powrót fajnych do przyszłości. Na przykład na modach pana Boćka. Taka stacja kolejowa. Ogólnie jak widzicie już się wożę Scanią, bo nie wiem, czy na odcinku z Martin była już Scania, czy nie było, czy jeszcze jechałem manem, ale jak nie by, jak była, to wszystko wiecie, że już się wożę Scanią. Będę sobie ją robił ładniej. Ale to jeszcze nie jest ta Scania, co ja chcę. Ja chcę tak około dwudziestego piątego levela. To jest, e, wiecie, najlepsza skakanka. Później będzie ta Scania nowa, to później będę chciał ją kupić, na pewno jak wyjdzie, ale na razie zbieram teraz. Znaczy już mam pieniążki, teraz chcę właśnie wbić ten dwudziesty piąty level i kupić to Scanię Streamline. I tego. I po prostu na niej wbijać kilometry, a na razie będę wbijał na tym, co mam, czyli na tej Scanii, na, ta, na Manie, tam, nie wiem co, nie, nie pamiętam co tam mam jeszcze. Aż sobie zobaczymy, no nie, nie zobaczymy, bo będę musiał stawać. Mam Mana na pewno. No jeszcze Volvo mam, Mana Volvo i chyba Scania mam, no to to ciężarówka. A odkąd założyłem tego save'a, jak zacząłem te live'y robić w tym listopadzie, no tak, to pierwszy live był na multi w sobotę. Yy, to była końcówka listopada, to, to wtedy mam tego save'a, tak? Ja mało gram na multi, przyznam się. Więcej tak ciągnie mnie to single nie ciągnie, bo promoc, wiecie. I odjazd. O, taki dźwięk. Nawet nie widziałem, że tu fotoradar jest wtedy. Ale szybka traska dzisiaj wam powiem. Mamy godzinę drogi praktycznie do celu. No i też jeszcze, że tak powiem, jutro, czyli w środę już będzie niestety dla niektórych może ucieszy się, ucie-, niektórzy się może ucieszą, niektórzy może nie. No ale będzie zakończenie serii z Farminga trzynaście.
Yy, tak, sezon z Boćkowa, Samotny Rolnik będzie zakończony. No wiecie, seria paździer- od listopada też idzie. Dokładnie od drugiego dnia, znaczy od pierwszego dnia świąt, bo pierwszego dnia świąt był pierwszy odcinek wieczorem, z tego co pamiętam, jeszcze Samotny Rolnik. No i w końcu zakończę serię. Ale nie przejmujcie się, bo za tydzień mnie nie będzie w domu, w środę niestety, ale za dwa tygodnie wraz z Piotrkiem szykujemy dla was serię też trzynastki, ale zobaczycie jak. O, to już będzie, to już będzie taka ostateczna, myślę, seria z tej trzynastki. Później może jeszcze się kiedyś wróci do niej. A później może już teraz będzie siedemnastka głównie, tak? Kończymy jedenastka, będzie siedemnastka. I takie tam pierdoły. No a dlaczego mnie nie będzie, pytanie za tydzień? No w poniedziałek dwudziestego czwartego, czyli za równy tydzień, Gaź wraca do szpitala na trzy dni. No ale tylko trzy dni mam nadzieję, góra mówi trzy cztery dni, no to więc taki pobyt trzydniowy. Nawet mam zapisane, że trzy dni, czyli poniedziałek, wtorek i środę do domu. W poniedziałek mnie przyjmą, no to pierwszy dzień, no taki, no badania pewnie jakieś gówno, bo rano muszę jechać, bo jeszcze muszę pójść. E, gdzieś tak koło dziewiątej już tam muszę być w szpitalu. Muszę pójść po taki jeszcze jedną rzecz, stary oddział, pokazać. Później jadę na górę. Więc tak koło myślę, że dwunastej może mnie przyjmą. Więc już tak dzień może zlecić trochę pierwszy. No drugiego dnia to będzie, nie, będę leżał w łóżku głównie, bo będą mnie kulie. No i w środę do chałupy. W środę do chałupy. Więc jest moim zdaniem pompka. A mieli mnie nie brać na ten oddział w ogóle, tak na początku. Jak w piątek tamten, nie w ten co był teraz, tylko w tamten. Bo u mnie doktorka to, to nie jest była przekonująca. A w końcu się przekonała w, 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 dzień, w dzień przed moim wypisem, że jednak nie weźmie. To, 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 to w ogóle było szok. Ja już w środę taki zadowolony leżę. Leżę taki zadowolony w środę wieczorem. A to czwartek, że komu mnie na czwartek zabierają na tego, na, no skuźwa nos. Nie, to we wtorek było, to było yy, dwa dni, bo ostatniego dnia się nic nie działo. Więc można powiedzieć, że dwa tygodnie Gaził przeżył, to trzy dni kolejne musi też przeżyć. Szczerze nie chcę. Więc za tydzień, no w poniedziałek to niestety górali nie będzie. We wtorek Eurotraka nie będzie, no i w środę nowej serii nie będzie. Dopiero może w dopiero w czwartek będzie odcinek. Może mnie po czwartku wytrzymać, ale to wątpię.
Dopiero do szkoły wrócę. Prawie dwa miesiące w szkole można powiedzieć, bo wrócę dopiero ósmego maja. Ale no co zrobić, choroba nie wybiera. Dobra, dziesięć minut do celu mamy. Mm. Tu Brno ktoś... My za Brno jedziemy. No tu jest Brno, tu my jedziemy do jakiegoś kamieniołomu zapewne. Albo jakieś... A nie, na farmę jedziemy. Eee, tak pytanie, wiecie kto pojechał teraz i gdzie, kto tu jest koło nas? Ja tak nie chcę wierzyć, że w tej spedycji tam jest Rafik, no ale... Na to mi wychodzi. Albo Rafik pojechał gdzieś tam u góry wtedy. Ale widzieliście, tu był Rafik. Więc pozdrawiamy Rafika. Z tego co wiem, to Rafik sobie pyka w Eurotrucka. No. Dobrze, że to nie ciasno spedycja. Odkryto miasto Brno. L K W, my do L K W lecimy. Oczywiście gaźnik jest oparty i parkuje automatycznie. Zawsze tak robię, bo ja nie lubię parkować nigdy. Bo ja nie umiem. O, jakiś konwój jedzie. Dobra, myślę, że tu skończymy odcineczek. No i co, ludziska, w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Zaje-, no jechaliśmy sobie traskę taką do Brna. Więc co, ja wam dziękuję za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i suba. Do następnego odcinka, live'a lub vloga. Vlog będzie w tym tygodniu, najprawdopodobniej w środę. No jutro go wam nagram. Może zmontuję jutro, może w końcu na dwór wyjdę, zobaczę na chwilę, jak się będę czuł. I może coś tam ponagrywam, takie pięć minut z dworu coś dostaniecie, a ja tam nic nie będę robił, bo takie tam. Więc co, ja się z wami żegnam do następnego odcinka live'a, vloga lub live'a. Powtórzyłem się, dobra, trzymajcie się, cześć, no i pa.